Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku chcę was zaprosić na Discorda handlowego, z którym współpracuję. Zresztą sami zobaczcie.
I've been used sometimes, left alone in the heat of the night. Every time and up like a prey.
Także wiadomo, jeśli chcecie zarobić na swój wymarzony składzik, czy tam paczuszki, czy tam nawet na jakiś S B C, to wpadajcie koniecznie do linku w opisie, no i dołączajcie do tego Discorda. A teraz pokażę wam moje wczorajsze paczki, które otworzyłem na nowy event. Czy udało się coś trafić? Sami zobaczcie. Zdążyłem z Weą, także go odbieramy sobie. I uwaga, uwaga, uwaga! Oj, w końcu jakiś walkout taki zobaczyłem. Pięknie, witamy Łe. Czekamy na dziewiętnastą. dziewiętnasta, dobra, zobaczmy, co mamy o dziewiętnastej. Uwaga, uwaga. S B C-ki, co będzie w takim razie w S B C? Frimpong w S B C, co wy gadacie? Oj, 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 a jakie wymagania? osiem cztery osiem, szczerze, spoko, spoko wymagania. To sobie zrobimy jutro. Jonathan David, fajnie, fajnie, spoko. trzy na pięć, okej. No pięć gwiazdek, ale fajny, fajny ten Jonathan David, szczerze. Spoko jest. Dobra, to otwórzmy sobie darmowa paczka. Dobra, zaraz zobaczę. Wow, a ku- <laughs> to ty! <laughs> Okej, mamy paczkę, okej, osiem trzy plus. No i mamy Leao, jojoj, Bellingham, Martinez, Pedri, Militao, świetny, Camavinga, ej, dobra, Saka, Hakimi, ej, myślałem, że będzie lepszy. Kunde też taki dosyć cienki, no ale Militao, Camavinga spoko, nie? No to lecimy, mała paczka piłkarzy Elektrum, ikona jest, wiem, jutro będziemy robić. Aj, srebrna karta, jutro zrobimy. Dobra, i dwóch rzadkich piłkarzy dla Moniczki, zobaczmy, co tutaj wpadnie. Uwaga, nie ma ekranów. Dobra, paczka dla Wiktora, zobaczmy, zobaczmy, co tu wpadnie. Uwaga, kolejna taka paczka i mamy ekrany, także całkiem G. Mamy Carrasco osiemdziesiąt pięć, ej, myślałem, że osiemdziesiąt cztery, także spoko. Dobra, Czosnek, paczka osiem trzy plus, którą dostaliśmy od E A dla ciebie, zobaczmy. Coś dobrego. Wow, oddało. Złota paczka rzadkich kart, zobaczmy, dla Kacperowskiego, uwaga. Jest walkout! Dzięki, Kacperowski. Mamy? Nie, Mendy, dobra, osiemdziesiąt sześć. <laughs> Dobra, ale walkout to walkout, nie? Będzie do ikonki. No i Kulczyk, paczka dla ciebie. Czy drugi walkout z rzędu? Czy to jest możliwe? Proszę, E A Sports. Tak jest. Nie, nie wiem. Chyba nie, chyba nie. Dobra, jeszcze jedna mega paczka dla Camavingi, bo on trafił Lautaro Martineza, to ja też chcę coś trafić. I... Chyba nic takiego, ale zobaczymy. Włochy, S O.
Kaczki linii, dobra, niech będzie. Dobra, pierwsza paczka dla Seby, złota paczka premium, zobaczmy. Uwaga! Ej, są ekrany, ej, to całkiem spoko. Maroko, o, Hakimi, którego przepaliłem przed chwilą. Dobra, a, złota paczka, mieszana paczka piłkarzy premium dla Mumenne. Zobaczmy, uwaga, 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 uwaga. <laughs> Jezu, kocham ważne mecze. Dobra, czosnek, paczka dla ciebie. Uwaga, paczka piłkarzy Prime. Uwaga. Dobra, Jerzyk, paczka dla ciebie, złota paczka piłkarzy premium i uwaga, nie oddało. No jak widzieliście, nie trafiłem karty z nowego eventu, z tego co pamiętam to był tylko jeden walkout, Mendy osiemdziesiąt sześć, także całkiem, całkiem średnio, no całkiem średnio, umówmy się. Natomiast później trzeba było kupić napastnika, także zobaczcie kogo kupiłem. I L S Di Natale, kurde no, dobra, ale mamy Di Natale kupionego, zobaczymy jak będzie śmigał, zmieniamy mu pozycję na N. Jakaś fajna karta, Ribery dzięki temu ma pełne zgranie, też jest plus. No a tu chyba wróci jednak Marquinhos. <laughs> A więc tak jest, kupiłem Di Natale i powiem wam szczerze, no fajnie wygląda ta karta. A ja zobaczyłem, że w sklepie jest paczka zimowych rekrutów. Co tu jest do trafienia? Mm, no dobra, nie są jakieś duże procenty, ale otwórzmy sobie taką jedną paczkę. Otwieram teraz paczkę, bo po meczu liczę, że otworzymy paczkę za sto tysięcy. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się to uda. A my zobaczmy tą paczkę i uwaga, czy coś poleci. I uwaga, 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 uwaga! Kamerun, Esio, Matip osiemdziesiąt cztery. No widziałem, że ludzie trafiali fajne rzeczy z tej paczki. No mi się niestety nie udało nic ciekawego trafić, aczkolwiek no nie, no Fabiański znowu wrócił do ceny. Ajajajajaj. No cóż, no nie zawsze... Oj, dużo, ej, dupli-, duplikatów bardzo dużo, to spoko całkiem. A dzisiaj właśnie zagramy sobie jeden meczyk Antonio Di Natale, no mam nadzieję, że coś uda się zwojować, no i kurczę, szkoda, że ten Depay bez upgrade'u. A właśnie, ej, zapomniałem totalnie. Zapraszam was dzisiaj serdecznie na streama, na którym otworzymy sobie paczkę z ikoną. Stream będzie od razu po meczu Portugalii, także wbijajcie, no i mam nadzieję, że coś fajnego uda się dzisiaj trafić. A tymczasem, no właśnie tak wygląda składzik, szkoda, że ten Depay nie będzie miał upgrade'u. No cóż, przepalimy go sobie dzisiaj na pewno. Zrobiłem też Ł E, którego pewnie też dzisiaj przepalimy. Fajnie, że Deścik dostał upgrade. No i w sumie tyle ze zmian. Kupiłem znowu Marquinhosa, bo pasuje do Messiego. I zobaczmy skład rywala F C Warriors. Okej, zobaczymy w takim razie, jaki składzik ma nasz rywal. Uwaga, Loris na bramce. Okej, obronka. O, o Akunie zrobił skubaniec. I okej, całkiem ciekawy zespół. Ferran Torres mu się niestety nie upgrade'ował. No zobaczymy, jak będzie grał. Zobaczymy, jak Di Natale dzisiaj. No wczoraj było całkiem okej, choć w najważniejszym, w sumie może nie był to najważniejszy mecz, ale wczoraj grałem taki niewdzięczny mecz. Po prostu robiłem wszystko, co powinienem zrobić, żeby wygrać, a i tak tego meczu nie wygrywałem. No ale cóż, no dzisiaj liczymy na wygraną. Uwaga, Di Natale z daleka! O Jezuniu! Kupiłem go za czterysta chyba sześćdziesiąt tysięcy z tego co pamiętam. Kurde, całkiem dobra cena za Di Natale. Chyba w tamtym roku dużo był droższy na tym etapie gry. A wydaje mi się, że w metę całkiem się ten Di Natale wpisuje. Szybki, zwinny, z dobrym strzałem.
No czego chcieć więcej tak naprawdę? jeden do zera, Antonio Di Natale. I Messi. Messi! No nie, no nie. Oj, no nie, <laughs> czemu to nie było? No i kurde, w ogóle fajne wczoraj mecze były, co? Brazylia odpadła. No, moi faworyci do wygrania e, Mistrzostw Świata. No tego się szczerze wczoraj mówiąc nie spodziewałem, zwłaszcza że na odcinku typowałem cztery zero dla Brazylii. Także troszeczkę wynik przestrzeliłem niestety. <laughs> I, I tak samo typowałem Holandię, że wygra dwa do jednego. No tutaj zdecydowanie byłem bliżej, skończyło się dwa dwa i karnymi. Karne fajne, nie ma co mówić. Szkoda, że Van Dijk pierwszego nie trafił, liczyłem na niego. W ogóle liczyłem, że Holandia jednak to wygra, bo Argentyna no nie przekonywała mnie w tym turnieju. Czy, czy przekonuje? No nie uważam. Uważam przede wszystkim, że sędzia nie dowiózł w tym meczu. Było dużo takich dziwnych sytuacji zarówno jak i dla Argentyńczyków, jak i dla Holendrów. Także tutaj ewidentnie sędzia nie dowiózł. Nawet Messi o tym mówił później w wywiadzie, że Laos nie powinien sędziować meczu o takiej stawce. No ale cóż. No Argentyna przeszła dalej, może będzie finał Ronaldo-Messi, kto wie, na razie może się na to zapowiada, fajnie by było. Uwaga, uwaga, skład rywala, Arsenalem, o, ciekawe, czy będzie na przykład Vieirę takiego, oby nie. Uwaga, no na razie taki średni Arsenal chyba. No i dzisiaj kolejne dwa mecze, Portugalia-Maroko oraz Francja-Anglia. No moje typy to na pewno Portugalia, no muszą wygrać, no po prostu muszą wygrać. No chcę, żeby ten Ronaldo podniósł ten puchar Mistrzostw Świata, chyba każdy tego chce. Ronaldo albo Messi, wiadomo, tutaj większość ludzi dzieli się w tym momencie na dwa obozy. Dlatego to, żeby mieć szansę w ogóle podnieść ten puchar, to dzisiaj Portugalia musi wygrać i moim zdaniem będzie takie jeden do zera dla Portugalii. Tak skromnie, myślę, że Maroko będzie się całkiem dobrze broniło i będzie jeden do zera, taki skromny wynik. Będzie dosyć nudny meczyk. O, mam, znaczy, oczywiście nie mam takiej nadziei, takie są moje predykcje i będzie jeden do zera. Natomiast Anglia-Francja to jest dla mnie jedna wielka niewiadoma, tak szczerze mówiąc. Dwie bardzo dobre reprezentacje. Tak naprawdę jakby to był półfinał, finał, to chyba nikt by się nie obraził, bo Anglia gra fajnie w, na, ty, na tych mistrzostwach. Francja gra również fajnie, przekonaliśmy się o tym na własnej skórze. No i pytanie, kto to wygra? Kto to wygra? No mi się wydaje, że mimo wszystko doświadczenie Francji, zresztą obecny mistrz świata, Kylian Mbappé w formie. No chyba, chyba Francja, chyba Francja, ale to też będzie taki zacięty, zacięty mecz. Tutaj będzie trzy do dwóch dla Francuzów, ale nie wiem, czy takiego wyniku nie będzie z, z dogrywką, nie? Że będzie dwa dwa w normalnym regulaminowym czasie, a później Francja strzeli jednego gola. No to by było coś, nie? Także to są moje typy na dzisiaj. Mówcie, piszcie swoje typy w komentarzach, zobaczymy, kto będzie najbliżej. Messi, tak jest, jeden do zera, bardzo ładne podanie Di Natale, to była asysta tego gościa, Po-, podoba mi się na razie, fajnie mi się gra tym Di Natale.
I Lineker, no udało mu się wjechać, brawo, ten nowy Lineker. Joe Cole. Joe Cole, ojejku, piękny dribbling zero jeden i dwa klocki na obronie, no niestety nie dały rady go zatrzymać, pięknie. Ojejku, bardzo ma taki zagęszczony środek pola, zauważyłem. A kiedy próbuje podać na skrzydło, to, gość, to gościowi ładnie ci obrońcy przejmują. I, o Jezus, no kurczę, takie są te strzały jego, że ja jestem blisko, ale nic nie mogę i tak zrobić. Gościu tutaj dwa, ten drugi strzał szczególnie taki, taki mega dziwny, <laughs> a jednak mamy po dwa strzały, ej, to mega dziwne. No ale dobra, no gramy dalej. Mam nadzieję, że uda się coś więcej postrzelać. Na razie skuteczność stuprocentowa po obu stronach, także ja zły, nie, zły, zły być nie mogę, przeciwnik również. Nie, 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 no nie, no czemu bramkarze w ogóle w tym meczu nie bronią nic, no nie mogę. I dobra piła do Joe Cole'a, Jezu, Marchisio, jaki smaczek. I no nie, no nie, no nie, no nie, bardziej dobre piłki tu muszą być, panowie, bardziej dobre piłki. Wziął sprawy we własne ręce. I no Koulibaly. Dobra, zmiany jakieś, zmiany, bo no coś nie dowożą ci moi zawodnicy dzisiaj. I to jak tylko jakie zmiany, no Joe Cole schodzi, Viniciusa zaprosimy na boisko. No i na razie tyle chyba, kurde, tyle jednak. Myślałem, że więcej zmian zrobimy, ale jednak się nie udało. Di Natale, Di Natale, Di Natale, Messi, Me... No i ten Van Dijk spie... I Ribery, no jak, jak, jak jego bramkarz teraz to obronił? No czemu mój Van der Sar takich rzeczy? Prawie taki sam strzał miał gościu na bramkę. Co jest grane? No nie mogę. Dembele, Dembele, Dembele. No nie, no nie, za, za wolny, za wolny. To przez to zgranie pewnie teraz. Jak? Dobra, spalony. Ej, no był spalony, no to chorą, chorągiewkę podkręcasz, no ja p-, po co on tą chorągiewkę brał do góry? No myślałem, że jest spalony i nie biegłem za tym. Ja nie mogę, ale to FUT Champions szczerze, trzy poprzednie były spoko. To już dwa mecze, już mam cztery dwa bilans w ogóle. Ale gościu ile miał? Trzy strzały na bramkę i trzy gole? Niesamowite. I ta jedna interwencja w ogóle tego. Aj, nawet nie pokazali Mendiego. No niesamowity mecz. Boże, jakie to gówno jest. Czemu trzy strzały na bramkę żadnego nie wyjął Van der Sar? Bramkarz za pół miliona, przypomnę, bramkarz za pół miliona, trzy strzały na bramkę, trzy wpuszczone. Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się dzisiaj w, na streamie. Otworzymy pakę z ikoną. Mam nadzieję, że ona nie będzie sprzedana i coś fajnego yy, wpadnie. Do, do zobaczenia, widzimy się dzisiaj i jutro na odcinku, jeżeli ktoś nie może być na streamie. Pa, pa.